No i teraz witając po przerwie, mamy nadzieję, że druga część naszej transmisji już będzie bez przeszkód technicznych. Tak sobie byśmy tego życzyli i powoli jest czas, żeby teraz przejść do...
Dokładnie. No właśnie, mieliśmy drogi i teraz...
Tak, teraz opieka społeczna.
O!
I to też taka sfera, która po pierwsze się rozwija, jest coraz więcej przedsięwzięć, których samorządy potrzebują. Sam Sopot już dzisiaj mówił, że chciałby pójść w podobne rozwiązanie i bardzo poważnie to rozważa, więc będziemy mogli zobaczyć, jak to zostało zrobione i jak na to patrzy przedsiębiorca prywatny, czyli ten, który realizuje te usługi, jakie on ma kłopoty. Ale zaczniemy od filmu, więc zapraszam Państwa do chwili oglądania.
Kobylnica położona jest obok Słupska w województwie pomorskim. Rozgłos tej niewielkiej wsi nadał odbywający się tu przez kilka lat Disco Hit Festival. Tutaj, na byłych terenach P G R u, siostry zakonne postawiły sobie za cel wybudowanie domu pomocy społecznej. Niestety po ośmiu latach, mimo przygotowania stanu surowego budynków, z racji problemów finansowych nie były w stanie dokończyć budowy. Aby ich praca nie poszła na marne, przekazały budynek gminie Kobylnica, z zastrzeżeniem, że prowadzona w nim działalność ma pełnić funkcję zdrowotną, być w osiemdziesięciu procentach niekomercyjna. W podobnym czasie firma S O N, zajmująca się psychiatrią i prowadząca ośrodki opiekuńczo-lecznicze, borykała się z problemami, jakie niosły ze sobą zmiany przepisów dotyczących ochrony zdrowia. Wynajmowane przez firmę pomieszczenia przestały spełniać wymogi prawne, a ich remont był albo zbyt kosztowny, albo wręcz niemożliwy do przeprowadzenia.
Dowiedzieliśmy się, że gmina Kobylnica dysponuje niedokończonym obiektem, który miał przeznaczenie medyczne.
Doświadczenie partnera prywatnego jest zdecydowanie większe niż samorządu w zakresie prowadzenia działalności osób niepełnosprawnych z lekkim upośledzeniem umysłowym czy średnim upośledzeniem umysłowym, ale również tym dominującym elementem było brak środków finansowych, które były niezbędne do tego, żeby zakończyć obiekt.
Bez udziału partnera prywatnego gmina nie była w stanie sama dokończyć budowy ośrodka, ani tym bardziej go utrzymać.
Budynek w stanie surowym stał około dwóch lat, generując koszty utrzymania przy równoczesnej utracie wartości nieruchomości. Banki oraz doradcy finansowi nie byli pewni, jak poprawnie przeprowadzić całą inwestycję z racji nowych przepisów oraz specyficznej branży, jaką jest służba zdrowia. Dlatego skorzystano z pomocy doradców prawnych i Pomorskiej Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Podmiot publiczny wniósł majątek w postaci budynku w stanie surowym. Budynek szacujemy, że był w tamtym czasie o wartości około dwóch milionów złotych, czyli był to znaczący wkład ze strony podmiotu publicznego. Również porozumieliśmy się w zakresie takim, że gmina jako partner publiczny wykona drogi dojazdowe.
Dodatkowo gmina tymczasowo zwolniła partnera prywatnego dzierżawczego.
Po naszej stronie leżało sfinansowanie i wykonanie prac budowlanych, no oraz później prowadzenie działalności w tym obiekcie.
Partner prywatny założył, że przeprowadzi wszystkie etapy inwestycji w ciągu dwóch lat. W rzeczywistości czas ten skrócił się o połowę i już po roku firma S O N oddała do użytku zakład opiekuńczo-leczniczy psychiatryczny. Obiekt o powierzchni ponad dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych posiada sto dwa łóżka, z czego osiemdziesiąt dwa w zakładzie opiekuńczo-leczniczym, a dwadzieścia w oddziale rehabilitacji. Na oddział przyjmowani są pacjenci wymagający postępowania w trybie całodobowym, obejmującym pielęgnację i rehabilitację oraz leczenie chorych ze znacznymi i utrwalonymi zaburzeniami zachowania, którym nie można zapewnić opieki w innych warunkach. Dzięki P P P firma S O N zapewniła sobie stabilność funkcjonowania obiektu.
Nie grozi nam, tak jak przy wynajmowanych budynkach, wypowiedzenie umowy, niepewność. Tu jednak perspektywa tych dwudziestu pięciu lat daje pewne gwarancje.
Oprócz tego zmieniły się koszty utrzymania budynków, a także cała logistyka przedsięwzięcia. Budynek, którym firma S O N zarządza w ramach P P P, można rozbudować, dzięki czemu partner prywatny może kolejne kroki w rozwoju firmy.
Mamy możliwość zatrudnienia pracowników mieszkających na terenie gminy. Mamy również możliwość współpracy z innymi podmiotami, które działają na terenie gminy. Wydaje mi się, że partnerstwo takie rozwija również otoczenie, nie tylko samą firmę uczestniczącą w partnerstwie.
Dla gminy Kobylnica jest to także działanie wpływające korzystnie na jej wizerunek. Stojący przez lata budynek mógł zostać wykończony i spełniać funkcję, na której zależało siostrom zakonnym podczas rozpoczęcia budowy.
Halo, halo, dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać w tej chwili. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Konrad Kiersnowski. Razem z moim wspólnikiem, doktorem Krzysztofem Gawrońskim, którego Państwo wcześniej mogli oglądać na, wcześniej na, na, na prezentacji, prowadzimy Centrum Psychiatrii w Słupsku, gdzie no, w ramach naszej działalności mamy działalność ambulatoryjną i stacjonarną. W Słupsku prowadzimy poradnię zdrowia psychicznego, poradnię psychologiczną, poradnię odwykową oraz oddział dzienny, a lwią część naszej działalności mamy umiejscowioną właśnie w Kobylnicy. Jest to zakład, zakład opiekuńczo-leczniczy psychiatryczny. Na filmie było podane, że mamy sto dwa łóżka, ale już po modernizacji części budynku w tej chwili to już są sto dwadzieścia, jest sto dwadzieścia sześć łóżek, gdzie pacjenci przebywają całodobowo. Są to pacjenci, którzy już nie wymagają ostrych hospitalizacji psychiatrycznych, natomiast ich stan nie pozwala jeszcze na powrót do domu i właśnie takimi, taką grupą osób się zajmujemy, gdzie udzielamy wsparcia zdrowotnego, to czysto lekarskiego, czysto psychiatrycznego, ale także i wsparcia społecznego, psychologicznego, środowiskowego. Geneza powstania oddziału mniej więcej już została Państwu na filmie przekazana. Ja tylko pozwolę sobie dodać, że pomysł na, na to, aby przenieść naszą działalność z wcześniejszych siedzib w okolicy Słupska, to były oddalone oddziały pięćdziesiąt kilometrów od Słupska w Miastku i, i, i Bytowie, narodziła się gdzieś mniej więcej w okolicach dwa tysiące dziewiątego roku w końcówce. Przez cały dwa tysiące dziesiąty rok szukaliśmy najpierw, najpierw lokalizacji. Potem okazało się szczęśliwie, że, że mamy praktycznie rzecz biorąc ten budynek w zasięgu ręki, niemalże pod nosem. No i, i, i w ten sposób udało się nam te inwestycje dzięki przychylnemu i, i, i otwartemu stanowisku gminy zrealizować. Dlaczego naszym zdaniem partnerstwo publiczno-prywatne jest korzystne i dlaczego warto w tej materii się poruszać? W przypadku naszym, czyli działalności na styku służby zdrowia i pomocy społecznej, można by tutaj właśnie wyróżnić kilka aspektów, które przemawiają za tym, że, że, że jest to, jest to cenna inicjatywa i, i, i bardzo dobry sposób funkcjonowania. Takim pierwszym aspektem, o którym już wcześniej mogliśmy słyszeć, to jest aspekt ekonomiczny. My, szukając możliwości rozwijania naszej działalności, ale też przede wszystkim jej modernizowania, aby móc sprostać wymogom coraz, coraz to trudniej, trudniejszej naszej działalności, musieliśmy znaleźć budynek nowocześniejszy, przestronniejszy, no i zdecydowanie bardziej wygodny dla pacjentów. Zupełnie to przekraczało nasze możliwości i dzięki temu, że akurat w gminie znalazł się, znalazła się taka lokalizacja, która nomen omen spadła prawie gminie jak z nieba i, i, i z czym gmina też no, nie bardzo miała, mogła sobie, sobie poradzić. Połączywszy siły, udało się nam ten budynek dokończyć. Po naszej stronie było wykończenie budynku, no i oczywiście jesteśmy operatorami tego budynku i, i, i realizujemy naszą działalność. I to jest ten aspekt, rzekłbym, ekonomiczny. Ale jest jeszcze wiele innych aspektów współpracy w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Na przykład to jest aspekt kadrowy. Dzięki temu, że wprowadziliśmy się niejako z naszą działalnością do gminy, gmina zyskała też na swoim terenie placówkę z merytoryczną kadrą. Psychiatrią doktor Krzysztof Gawroński, jak i ja, zajmujemy się, mój kolega od już, już prawie czterdziestu lat, ja od prawie trzydziestu lat. I udało nam się dzięki no już dość długiemu doświadczeniu zebrać faktycznie bardzo dobry i, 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 i bardzo merytoryczny zespół, który w takiej, w takiej dziedzinie od, od, od wielu lat już zbiera doświadczenie. Ponadto To, że wprowadziliśmy kadrę, to jest jedna rzecz, ale druga sprawa to jest również taki, można by rzec, aspekt pracowniczy. Na terenie gminy udało się nam utworzyć dzięki rozszerzeniu naszej działalności nowe miejsca pracy, ponieważ na początku wprowadziliśmy do naszego Z O L-u sześćdziesięciu pacjentów, których przenosiliśmy z naszych starych placówek. Dodatkowo później z czasem, kiedy, kiedy współpracowaliśmy dalej z Narodowym Funduszem, udawało się nam uruchamiać kolejne łóżka. Następnym etap to było osiemdziesiąt łóżek, potem sto, no teraz, jak mówiłem, już właśnie sto dwadzieścia sześć. Do obsługi tych pacjentów trzeba było tworzyć nowe stanowiska pracy. W związku z tym osoby z najbliższych okolic, z terenu gminy też miały możliwość skorzystania z tego, że udało się te nowe miejsca pracy stworzyć. Dzięki temu, że mieliśmy możliwość zatrudnienia nowych pracowników i szkolenia tychże pracowników, można było też zająć się coraz bardziej działalnością taką pozamedyczną naszego oddziału. I tutaj wyłania się następny aspekt naszej współpracy z gminą. Aspekt, można by tak nazwać, kulturalny. Współpraca z gminami i instytucjami kulturalnymi, czy choćby, chociażby występy naszych pacjentów w Gminnym, w Gminnym Ośrodku Kultury, organizowane różnego rodzaju festiwale, kiermasze, nie tylko w gminie oczywiście, ale także i, i, i w całym województwie pomorskim, pozwala nam rozwijać działalność naszych pacjentów i wzbogacać ich życie. Nie są to osoby tylko i wyłącznie skupione na, na, na byciu w oddziale, ale, ale staramy się im ten świat jak najbardziej otwierać. Dzięki temu, że mamy zaplecze właśnie kulturalne w gminie, możemy, możemy tę, tę, tą rzecz rozwijać i z roku na rok staje się ona szersza i, i, i bardziej kompletna. Z tego aspektu kulturalnego wynika kolejna rzecz, która jest, jest bardzo korzystna przy takiej współpracy, jaką, jaką mamy szczęście z gminą kontynuować. Można by go nazwać, tę rzecz można by nazwać aspektem społecznym. Współpraca z gminą pomocą społeczną, ale też i, i, i sama, sama Placówka współpracująca z instytucjami, zakładami opiekuńczo-leczniczymi i, i czy też domami pomocy społecznej, D P S-ami z innych regionów, pozwala przekazać doświadczenia nasze gminie, no i, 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 i my możemy też korzystać z bogatych możliwości i, i, i doświadczeń gminnej pomocy społecznej, gdzie pozwala to znowu po raz kolejny wzbogacić, spowodować bardziej kompletnym życie i, i funkcjonowanie chorych osób, naszych, naszych podopiecznych. Jeżeli już mówię, mówimy o współpracy, to dzięki temu, że mamy już, już faktycznie doświadczenia, bo działamy na terenie gminy od listopada dwa tysiące jedenastego roku, my mieliśmy możliwość też wzbogacenia jeszcze dodatkowo gminy o współpracę międzynarodową, ponieważ już wcześniej mieliśmy partnerów z Niemiec, którzy zajmują się psychiatrią środowiskową, a gmina poprzez powiat ma również zawiązaną współpracę z partnerami niemieckimi z powiatu Herzogtum Lauenburg. Możemy dzięki temu realizować również wymianę międzynarodową doświadczeń w zakresie pomocy społecznej, w zakresie lecznictwa środowiskowego psychiatrycznego i, i w zakresie organizowania osobom z problemami psychicznymi pomocy i, i, i rozszerzania im wachlarza możliwości. Dzięki tym działaniom mamy także jeszcze kolejną rzecz, która jest moim zdaniem bardzo istotna. Gmina przy naszym wsparciu może też realizować, rzekłbym, swego rodzaju aspekt promocyjny. Gmina pokazuje swoją otwartość i, i, i troskę wobec lokalnej przedsiębiorczości. Nie ma tutaj co opowiadać o jakichś rzeczach niespotykanych, no to to sprawa bardzo, bardzo konkretna i rzekłbym i, i istotna i gruntowna. Gdyby nie nasza współpraca z gminą, nie moglibyśmy realizować tych, tych, tych zadań i dzięki temu można, można taką, taką działalność kontynuować. Ponadto jest jeszcze jeden aspekt bardzo moim zdaniem istotny, jest to aspekt edukacyjny. Gmina promuje i edukuje i pokazuje, że osoby z takimi problemami, z jakimi my się zajmujemy, z nasi pacjenci, to nie są ludzie, którzy, którzy w jakimś sensie powinni być odizolowane od naszego... Halo, czy mnie... Halo, halo?
Trochę słychać, trochę przerywało, więc nie wiem, jak się uda to przekazać panu doktorowi, bo na razie muszę powiedzieć, że ta wypowiedź była niezwykle bogata i pokazywała tak wiele wątków, że aż wymienialiśmy sobie tutaj z Łukaszem krótką informację, że rzeczywiście, tak jak Łukasz to ładnie pokazał, idzie szeroko od problemu konkretnego budynku aż do współpracy międzynarodowej.
Tak.
Więc oczywiście jest tego dużo, a już wiem, że łącze nam się poprawiło i możemy poprosić pana doktora, żeby skończył i znaczy dokończył i powiedział nam wszystko, co ma do powiedzenia.
Bardzo ciekawą, interesującą prezentację.
Potem chętnie zadamy parę pytań.
A i pojawiły się pytania na czacie.
Jeżeli mnie słychać, tak? Mam nadzieję, że już mnie teraz słychać. Nie wiem, w którym momencie zerwało się połączenie, natomiast myślę, że, że o tym aspekcie już, już mówiłem, więc tylko szybciutko powtórzę, że sam aspekt edukacyjny jest bardzo istotny, ponieważ w naszej współpracy z gminą możemy chować także i, i edukować osoby z, z naszego otoczenia i, i, i pokazywać nam wszystkim, że pacjenci, którymi się zajmujemy, to, to, to nie są jakieś jednostki, które trzeba izolować i zamykać w wieżach, tylko są to normalnie tak naprawdę funkcjonujący ludzie, którzy troszkę tylko czasami inaczej postrzegają rzeczywistość. I można wiele, współpracując z tymi osobami, wiele od nich skorzystać, wiele się nauczyć i, i, i tak naprawdę możemy sobie wszyscy razem wspólnie bez, bez problemów funkcjonować i, i, i wspólnie żyć. Na koniec też no, no troszkę mogę się jeszcze też pochwalić, że mamy całkiem dobrą opinię u Rzecznika Praw Pacjenta. Niedawno mieliśmy wizytację z Głównego Biura Rzecznika Praw Pacjenta i, i, i wystawiono nam rzeczywiście dobre recenzje, więc mam nadzieję, że, że będziemy mogli razem wspólnie współpracować. Jest jeszcze jeden taki aspekt na sam koniec, który czy może już nie bezpośrednio, to chociaż Przekłada się na, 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 na pracę, ale dotyczy bardzo istotnej rzeczy, która już wcześniej była poruszana w innych wypowiedziach, ale chciałbym też o tym chyba tutaj wspomnieć. Chodzi tu o sam aspekt taki, rzekłbym, psychologiczny trochę. Krótko mówiąc, człowiek, jeżeli pracuje u siebie i, i, i na swoim, to siłą rzeczy inaczej o to dba i stara się. To nie jest już jakieś nie wiadomo jakie, czyje ogólnie wspólne, tylko gminne, ale i nasze. Więc to też zupełnie inaczej się do tego podchodzi. Mówię to też jako, jako psychiatra, i gdzie no doskonale wiemy, że krótko mówiąc, jak się pracuje przy swoim, to się pracuje wydajniej. Także myślę, że warto wspomagać właśnie takie lokalne inicjatywy, ponieważ działa to ku ogólnemu dobru, a lokalne dlatego, że warto, zanim będzie się szukało jakichś partnerów gdzieś z daleka, gdzieś z zewnątrz, warto rozejrzeć się po, po swoim podwórku, bo my też szukaliśmy nie wiadomo gdzie, okazało się, że, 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 że mamy budynek blisko nas, blisko Słupska, gdzie tak naprawdę znamy się wszyscy, jesteśmy małą społecznością. Możemy bezpośrednio się skontaktować, gdyby jakieś były problemy wynikające z no, różnych życiowych spraw i możemy spokojnie dzięki temu wszystko szybko i sprawnie wyjaśnić, zorganizować, naprawić. Myślę, że to tyle z, z mojej wypowiedzi. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście w miarę swoich możliwości chętnie udzielę odpowiedzi.
Wypowiedź była tak obszerna, ta wypowiedź była tak obszerna, że nam się wydawało, że wszystkie wątki zostały poruszone, ale nasi uczestnicy trzymają rękę na pulsie i mają jednak pytania i to nawet takie dosyć szczegółowe.
Są pytania, są pytania, dokładnie.
Łukaszu, gdybyś mógł,
Tak, jeżeli mógłbym odczytać, tutaj jest pytanie od nas z czatu. Pierwsze pytanie jest, jaki procent komercyjnych usług prowadzi zakład?
Zakład jest w pełni zakontraktowany, jego działalność jest w pełni zakontraktowana z Narodowym Funduszem Zdrowia i my nie mamy tak zwanych komercyjnych łóżek.
to ja zadam pytanie, czy, no bo na ile lat macie podpisaną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia? Na pewno na znacznie krócej niż jest wasza umowa P P P. Czy nie boicie się, że to jest nowe ryzyko?
Dokładnie.
Na pewno jest to jakieś ryzyko, niemniej jednak naszą działalność w powiązaniu z Narodowym Funduszem prowadzimy już od dokładnie dwudziestego ósmego, nie, przepraszam, od początku reformy, czyli to był czwartego stycznia dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jakoś do tej pory udaje się nam to kontynuować, a nawet nie tylko kontynuować, tylko wręcz rozwijać, więc no, różnie to wyglądało. Były podpisywane umowy na rok, na trzy lata, no ale póki co jakoś sobie dajemy z tym radę i mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Okazuje się, że to ta niepewność ze strony waszego zleceniodawcy wcale nie musi się przekładać aż tak bardzo na wasz biznes, bo po prostu musicie dbać o jakość i liczyć na to, że skoro macie dobrą jakość, to będziecie mieli ciągle coś do roboty.
Co też potwierdza to, o czym tutaj pan doktor mówił, jeśli chodzi na przykład o te wizytacje Rzecznika Praw Pacjenta, które pewnie też są swego rodzaju potwierdzeniem tej jakości.
Mamy nadzieję, że uda się nam to utrzymać taką jakość, jaka jest w tej chwili. Będziemy się starali to robić, bo faktycznie jest to bardzo mocnym przełożeniem na, na, na fundusze.
Mamy jeszcze kolejne pytanie tutaj <clears throat> od uczestniczki z czatu. Czy, realizując, czy, czy realizujecie Państwo programy zdrowotne na zlecenie, czy też są jakieś realizowane przy udziale gminy, czy jednostki samorządu też powiatowej?
Czy konkretnych jakichś w tej chwili grantów nie realizowaliśmy? My mamy na bieżąco naszą swoją działalność prowadzoną. Na przykład mamy cykl spotkania właśnie z naszymi partnerami z Niemiec, gdzie raz w roku jeżdżą pacjenci do nich, raz w roku przyjeżdżają pacjenci ich tutaj do nas, wymieniamy doświadczenia i praktycznie rzecz biorąc jesteśmy cały czas w kontakcie, jeżeli chodzi o, o współpracę właśnie taką kulturalną, zdrowotną, społeczną z gminą. To się dzieje praktycznie rzecz biorąc codziennie.
To ja mam jeszcze takie pytanie, czy szczególnie na początku waszej działalności nie czuliście pewnej obawy od strony mieszkańców? No bo tak naprawdę pojawia się ośrodek, ośrodek osób niepełnosprawnych umysłowo, no to tak naprawdę większość z nas ma no, lekką obawę, to tak czasami to bywa trochę bardziej niż lekka obawa. Czy czuliście coś takiego, czy w tej sprawie coś się zmieniło wśród mieszkańców? Czy mają takie samo podejście, czy zmienili trochę podejście do waszej działalności?
Oczywiście były takie obawy, natomiast okazały się one zupełnie bezpodstawne. My w dość szybkim tempie zaczęliśmy organizować takie pikniki integracyjne zawsze w drugi weekend czerwca. No, niestety w tym roku nie wyszło z przyczyn wiadomych, zarazowych. Natomiast coroczne te pikniki, gdzie mogą również okoliczni mieszkańcy. Mamy coraz więcej gości na tych piknikach. I naprawdę w naszej blisko dziesięcioletniej działalności w Kobylnicy nie odczuliśmy nic złego z, od naszych sąsiadów i ze strony lokalnej społeczności.
Czyli można powiedzieć, że ten efekt integracyjny takiego oddziaływania również na lokalną społeczność jest takim, taką wartością dodaną, która jest swego rodzaju takim wzmocnieniem niematerialnym wynikającym z realizacji państwa działalności.
Tak, zdecydowanie. Bardzo nas to cieszy, ponieważ no, budzi się coraz wyraźniej w społeczeństwie, że osoby z problemami psychicznymi to nie są odmieńcy, to są tacy sami ludzie jak my wszyscy.
Innymi słowy, rekomendowałby pan lokalnym środowiskom lekarskim, lokalnym środowiskom opiekuńczym, żeby podejmowali się takiej działalności we współpracy z miastami, że jednak warto zakładać też prywatne zakłady leczniczo-opiekuńcze, no bo zakład jest prywatny, chociaż w obiekcie publicznym, czyli partnerstwo na tym polega. Jednym słowem, wasz przykład pewnie, i to chciałbym usłyszeć od pana, mówi, że, że warto, że trzeba się zdobyć na tą odwagę i że to też może być dobry pomysł na biznes.
Zdecydowanie tak. Popieram i zachęcam. Strona partnera publicznego daje możliwość takiego mentalnego wsparcia, że mamy kogoś za plecami, kto, kto jest, jest, jest pewny i bezpieczny. No a że przy każdej biznesowej działalności jakieś tam ryzyko jest, no trudno, no to już trzeba to ponieść. Natomiast to ryzyko jest na pewno zdecydowanie mniejsze w takiej formule prawnej, dlatego naprawdę polecam.
No to było bardzo ładnie zabrzmiało, że to jest mniejsze ryzyko i jak powiem, polecam to wszystkim tym, którzy myślą o, także samorządowcom, którzy myślą o tym, że potrzebują zakładów opiekuńczo-leczniczych, mają takie potrzeby, czują, że to jest jakiś element, który może rozwijać ich miejscowości, a nie wiedzą, jak to zrobić, więc przykład wasz pokazuje, że po prostu można to zrobić i że warto to zrobić. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, szczególnie, że pokazuje to też ten taki szeroki wymiar od takiego związanego z celem, jaki, jaki Państwo realizujecie, ale właśnie po ten wymiar społeczny, ale również, tak jak Pan wspominał bardzo szczegółowo w swojej prezentacji, ten wymiar związany również z takim wymiarem oddziaływania na rynek pracy lokalny, czy też na te różnego rodzaju inicjatywy. Czyli krótko mówiąc, szerokie spektrum oddziaływania i synergii. Warto polecać.